<clears throat> Witam, witam. Dzisiaj przedstawimy moduł, który jest zestawieniem prezentującym podział dokumentów sprzedaży w podziale na formy płatności. Zestawienie bardzo przydatne w momencie, gdy musimy wyraportować do księgowości coś a la raport kasowy, z tym, że podsumowujący wszystkie rodzaje form płatności. Zacznijmy od tego, że po pobraniu aplikacja jest to pliczek zip, który otwieramy i instalujemy przy wyłączonym subiekcie. Tutaj mamy potwierdzenie, że zgadzamy się na instalację. Też instalator. Dajemy dalej, instaluj i program został zainstalowany. Ja uruchomię sobie teraz subiekta GT, dlatego że to dla niego jest przeznaczone to zestawienie. Przygotowałem sobie wcześniej kilkanaście dokumentów, które są dokumentami z różnymi formami płatności i pokażę, jak one wyglądają. Tutaj mamy na przykład ostatnią fakturkę, która jest zapłacona za pomocą kredytu o nazwie DPD Pobranie. Tu wcześniej mamy karta płatnicza payu i pozostałe dokumenty również mają różne formy płatności. Teraz tak, gdzie znajdziemy nasze zestawienie? Nasz programik instaluje się w zestawieniach i ma nazwę sprzedaż według form płatności. Co możemy dzięki niemu uzyskać? Jeżeli go uruchomimy praktycznie natychmiast według filtrów w górnej części menu tutaj pokazuje nam raport z bieżącego dnia. Tak, żeby troszeczkę bardziej zobrazować jego możliwości, ja pozwolę sobie wybrać tutaj w filtrach filtr na bieżący rok, gdzie w trybie online odświeża sobie dane i wyświetla wszystkie dokumenty, które były wystawione w bieżącym roku. Tutaj mamy do wyboru jeszcze filtr typów dokumentów, który możemy sobie podzielić na faktury, korekty, paragony, zwroty. No oczywiście mówimy tutaj o dokumentach sprzedaży. Możemy sobie to podzielić na magazyny, wyfiltrować również po magazynach lub użyć zaawansowanych filtrów, prawda, z różnymi zakresami dat, z wartościami brutto, z różnymi operatorami lub z tekstowym wyszukiwaniem nazwy form płatności lub obsługi form płatności. Jak widać na wszystkich dokumentach, które zostały tutaj wyeksponowane na zestawieniu, w dolnej części mamy też podsumowanie kwot, gdzie widzimy gotówkę, kartę, kredyt. Przez kredyt rozumiemy płatności kredytowe, takie jak DPD, pobranie lub inne kredyty, które zostały przyznane, nie przelewy, tak? Przelew lub kredyt kupiecki, o którym mowa tutaj, prawda, jest pokazywany w normalnym przelewie. Natomiast przez kredyt rozumiemy te płatności kredytowe, czyli tak jakby cesję płatności na firmę obsługującą płatności kredytowe lub na przykład stworzoną płatność pod tytułem DPD. Tutaj jest to wyeksponowane według nazwy tak naprawdę firmy, która obsługuje daną płatność. Tak? To DPD w naszym rozumieniu tutaj w zakładce kontrahentów, sobie poszukam DPD, jest po prostu operatorem Centrum Obsługi Ratalnej, które jest później w konfiguracji subiekta użyte jako płatność kredytowa, prawda, czyli ja używam tego jako pobranie od DPD. Można tam oczywiście sobie wrzucić więcej operatorów, czyli typu płatność pobraniowa, InPost lub inne firmy kurierskie. I teraz tak, wracając do naszego zestawienia, jak mówiłem, żeby efekt był troszeczkę lepszy, wyświetlę sobie bieżący rok i takie nasze. Spróbujmy sobie teraz wydrukować to zestawienie. Użyję tutaj znaczka drukareczki. Wydrukujemy bezpośrednio z użyciem drukarki Microsoft Print to PDF do pliku o nazwie XXX. Ja taki pliczek miałem wcześniej, nadpiszę go i zobaczmy, co znajduje się w naszym pliku. Proszę bardzo, mamy tutaj podsumowanie, sprzedaż według form płatności, podsumowanie filtrów, które mamy wybrane, informacje o obsługiwanej płatności. Oczywiście na samym dole mamy też podsumowanie, czyli swego rodzaju raport kasowy zawierający zarówno informacje o gotówce, karcie, kredycie, przelewie i kredycie kupieckim. Podział tych wszystkich form płatności może być bardzo pomocny przy przekazywaniu danych do księgowości, które bardzo często potrzebują dodatkowych informacji z bieżącego dnia na temat między innymi wpłat kartami, które nie są normalnie widoczne w subiekcie GT, gdyż karty płatnicze nie mają swojego rejestru, prawda, w którym są pokazywane i tych informacji tak bezpośrednio nie ma możliwości wyciągnąć. Tak wyglądał wydruk. Tak jak widzieliście, zestawienie jest dostępne w subiekcie. Ja pozwolę go sobie uruchomić raz jeszcze. Tu przed momentem mi się zamknął. <clears throat> Jest dostępne w subiekcie w module zestawienia.
To tyle. Dziękuję i zapraszam do oglądania innych produktów. Jeżeli macie taką potrzebę, aby napisać jeszcze jakieś indywidualne rozwiązanie dla Was, zapraszamy do napisania, do kontaktu mailowego. Zawsze chętnie odpowiemy na wszystkie pytania i przeanalizujemy Państwa potrzeby. Także dziękuję i do usłyszenia.